Nie ma zimnej cienki, jedwabo sprzęty i cienki. Zdrajca musiał. To ja, prasada, to jakże poniesie zaleszaje. A będę się wtedy jak z ofiara, nie stale. Oj, boreń, bo go moja. Go są, moja. Женько красо моя, красо моя ти благаєш так мене, не я по інших хтось її зажне.